Mamy kolejne moje ulubione urządzenie ze sobą, czyli kolejny interkom. Ja się śmieję, a tak naprawdę zaczynam się do tego przekonywać, między innymi dzięki Kamilowi, bo trochę o tych interkomach już Wam opowiadaliśmy. Ja jestem bardziej ten sceptyczny, Kamil jest, Kamil jest dużym fanem. I z tego, co mówiłeś przed tym nagraniem, jesteś też dużym fanem Cardo Freecom cztery razy cztery iks.
E, dokładnie razy cztery, e, dlatego że mamy to zestaw, e, który pozwala nam, żeby się połączyć na cztery kaski. Tu akurat e, masz w rękach wersję duo, czyli można powiedzieć dla pary motocyklistów, czy, czy dla kogoś, kto śmiga sobie wspólnie, można taki, w takim dwupaku zakupić taki zestaw po prostu taniej.
Czyli tu już są dwa e, interkomy w tym.
Dwie stacje takie, z których możemy korzystać osobno na, na każdym z kasków, a sam y, produkt, sam, sam interkom pozwala nam na to, żeby połączyć się łącznie z czterema kaskami.
I z tego, co wspominałeś, to jest interkom, który pasuje nie do konkretnego modelu kasku, tylko można go zamontować tak naprawdę tam, gdzie potrzebujemy.
Producenci na tyle tak już budują te skorupy kasków i, i pozwalają na to, żeby właśnie słuchawki od każdego producenta interkomu zmieściły się w kasku, że tak naprawdę dowolny, wybrany przez nas kask, jeśli są miejsca na słuchawki, takie Cardo sobie wrzucimy, choćby nawet do tych kasków, gdzie są to dedykowane interkomy, a ktoś jest koniecznie uparty na Cardo, choćby ze względu na to, że oferują przegenialną jakość dźwięku, a właśnie zawdzięczają to, tak jak wcześniej już cytowałeś przed nagraniem, dzięki temu, że mamy głośniki J B L.
Mamy tutaj J B L, słuchajcie, mamy zasięg ponad tysiąc dwieście metrów, mamy możliwość operowania naturalnym głosem, czyli nie musicie krzyczeć podczas jazdy. Jest on wodoodporny, uniwersalnie się łączy z różnymi innymi urządzeniami. A także jest tutaj wszystko, co potrzebujecie, żeby cieszyć się wygodną komunikacją podczas jazdy. Zapraszamy Was do Moto Mio. Mamy takie interkomy dostępne od ręki w cenie.
W okolicach dwóch i pół tysiąca złotych, ale to już jest naprawdę taka solidna propozycja za interkom z tej średniej półki cenowej i tu mówimy oczywiście o interkomie dla dwóch osób, czyli już mamy ten dwupak.
Mhm.
Pojedynczy singiel jest, jest sporo tańszy, ale ten dwupak naprawdę e, się opłaca, jeśli, jeśli szukamy od razu interkomu na, na dwie głowy.
I mamy tutaj Bluetooth pięć dwa, czyli to połączenie jest bardzo stabilne. O interkomy Cardo pytajcie Kamila na drugim piętrze, tutaj na Zakopiance w Moto Mio. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne pytania dotyczące tego interkoma, piszcie koniecznie w komentarzach i subskrybujcie nasz kanał. Warto, ponieważ szykujemy dla Was serię tutoriali, między innymi z montowania tego konkretnego interkomu. Także widzimy się w Moto Mio i widzimy się również tutaj na YouTubie.